Prawomocny czy nieprawomocny? Jaki jest ten wyrok? Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Katarzyna Łukasiewicz, jestem adwokatką i pomagam ludziom sprawnie przejść przez rozwód. A dzisiaj chcę Wam po- pomóc w tym, aby zrozumieć, o co chodzi w tych przekazach medialnych, w tych relacjach z procesów sądowych, które często właśnie widzimy w telewizji, których tych relacji dziennikarze kończą swoją wypowiedź mówiąc, a ten wyrok nadal jest nieprawomocny, albo a wyrok y, y, jest już prawomocny. O co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że wyrok prawomocny, jak sama etymologia tego słowa, oznacza, że wyrok ma moc prawną. Moc prawną, czyli wywołuje pewne skutki prawne. W sprawach karnych oznaczać to będzie to, że taki wyrok podlega wykonaniu. Jeżeli ktoś został skazany na jakąś karę, na przykład pozbawienia wolności, no to może oczekiwać, że niebawem będzie zobligowany, aby stawić się i taką karę w zakładzie karnym odbyć. Może to być w sprawach cywilnych, to oznacza to, że jeżeli wyrok stał się prawomocny, to na przykład jeżeli to była sprawa o zapłatę, to osoba, która taką sprawę przegrała i została na mocy tego wyroku zobligowana do zapłaty jakiejś kwoty drugiej stronie, to może oczekiwać tego, że jeżeli nie zapłaci po uprawomocnieniu tego wyroku, zostanie niedługo postanowienie komornicze odnośnie wszczęcia egzekucji. Więc kiedy wyrok jest prawomocny, a kiedy jeszcze nie jest prawomocny? Wyrok prawomocny w sprawach karnych i zresztą w sprawach cywilnych, od, w ogóle od tego wyro- od wyroków tych przysługuje odwołanie w ten sposób, że w ciągu siedmiu dni należy od ogłoszenia wyroku należy złożyć wniosek o uzasadnienie tego wyroku. Jeżeli w ciągu siedmiu dni nie złożymy tego wniosku, wyrok stanie się prawomocny. Jeżeli jednak złożymy wniosek o uzasadnienie tego wyroku, to po otrzymaniu tego wniosku otworzy nam się termin czternastu dni lub dwóch tygodni. W sprawach karnych ustawa mówi czternaście dni, a w sprawach cywilnych kodeks mówi dwa tygodnie. Od, więc w tym terminie czternastu dni lub dwóch tygodni należy złożyć odwołanie od tego wyroku. Oczywiście, jeżeli mamy na to ochotę, jeżeli uważamy, że ten wyrok jest nie odpowiada temu, jak być powinno. Więc w momencie otrzymania wyroku z uzasadnieniem otwiera nam się termin do złożenia odwołania od wyroku. czternaście dni lub dwa tygodnie. Po tym okresie, jeżeli w ciągu tego czasu nie złożymy odwołania od tego wyroku, wyrok znowu staje się prawomocny. Tak samo jak wtedy, jakbyśmy nie złożyli wniosku o uzasadnienie. Jeżeli złożymy odwołanie od wyroku, no to wyrok staje się, znaczy nie staje się jeszcze prawomocny. Będzie rozprawa apelacyjna, sprawa odwoławcza. Dopiero po zakończeniu tamtych spraw może zapaść wyrok prawomocny. To tyle, jeśli chodzi o to, czy wyrok jest prawomocny, czy nie. Już teraz wiecie, że prawomocny to oznacza, że już wszystko się skończyło, koniec sprawy sądowej, ostateczne stanowisko zajął sąd, żaden inny sąd już się tym nie zajmie, nie przysługują środki zwyczajnego zaskarżenia, a wyrok nieprawomocny to taki, kiedy jeszcze może się temu wyrokowi przyjrzeć sąd wyższej instancji. To tyle, jeśli chodzi o przekazy medialne, prawomocny, nieprawomocny. Zapraszam do innych moich filmików i do zobaczenia.